Kto się nawrócił, jak mniema, nie może żyć po światowemu. Człowieka wiary obowiązują kryteria wynikające z prawdy Bożej, z celu, do którego człowiek żyje i środków, które człowiek otrzymuje, czyli z łaski Bożej. Wiara to inna jakość, to życie w służbie Boga, to zabieganie o Niego przede wszystkim, a nie przy okazji lub na którymś miejscu z kolei. Wiara to pasjonująca miłość do Boga, który każdego dnia niech będzie odgadywany, niech będzie adorowany, niech będzie wygłoszony Twoim życiem wobec świata. Człowiek wierzący przez relację z Bogiem zrazu staje się sprzeciwem, później zastanowieniem, w końcu może zdumieniem dla świata, a niekiedy staje się kimś nie do wytrzymania i wtedy świat z takim robi tak zwany porządek, a on zyskuje palmę męczeństwa. Nie lękaj się życia wiary. Dwoistość twojego sumienia wkradająca się w ciebie, czyli próba pogodzenia yy, według kryteriów świata z wiarą jest nie do utrzymania. Yy, dwa sprzeczne cele ze sobą są nie do osiągnięcia, prowadzą do zniszczenia i katastrofy. Dlatego twoje życie trzeba by było jednoznaczne, jednoznacznie oddane Panu Bogu. Pan Bóg to nie jest tylko dobra nowina jako wieść. Pan Bóg to jest ktoś. To jest ktoś, kto z twego życia chce uczynić czynną formację do uświęcenia się. To jest, twoje życie to ma być jak poligon, w którym się masz ćwiczyć do życia odważnego i mężnego według przykazań Pana Boga. <clears throat> Gdy Wdowa Starego Testamentu doświadczyła śmierci syna, to prorok Eliasz wstawiał się do Pana Boga, modlił się i dokonywał znaków widzialnych. Można powiedzieć, Pan Bóg dał cud, że dziecko ożyło, ale prorok się napracował. Natomiast gdy Pan Jezus spotkał pogrzeb zmarłego dziecka, to nawet nie czekał, aż go poproszą, lecz rozkazał i natychmiast dziecko wstało. Bo też Jezus to Bóg, który jest władcą całego stworzenia. U Niego słowo oznacza fakt. W Twoim życiu wszystko wymaga modlitwy, prośby i dyspozycji Twojej do przyjęcia daru i woli Bożej w Twoim życiu, abyś nie prosił o rzeczy szkodliwe. Pan Bóg zaś jest Stwórcą nieomylnym i świętym, doskonałym w każdym działaniu. Gdy Pan Bóg przez Eliasza przywrócił chłopcu życie, to było to na znak i na otarcie łez dla płaczącej kobiety. Gdy zaś Pan Jezus przywrócił umarłego chłopca do życia, to było to przede wszystkim objawienie Jego bóstwa. Pan Jezus tutaj objawił, że jest Bogiem, a Bóg jest Panem swojego stworzenia. Z tego względu potrzebujesz się przypatrzeć postawie świętego Pawła, który najpierw był prześladowcą Kościoła i oprawcą. Na jego rękach była krew świętego Szczepana. I nie wiadomo, ilu jeszcze ludzi wylało dużo łez z powodu jego prześladowań. Był znaczącym prześladowcą. Ale gdy mu się Pan Jezus objawił i zobaczył błąd swego życia, natychmiast stał się przeciwieństwem siebie samego z dotychczasowego życia. Prześladowani stali się Jego umiłowanymi. Jezus stał się Jego Bogiem, a Słowo Boże prawdą życia. Stąd On już nie tracił czasu, lecz wszystko w życiu Jego stało się okazją do posługi Słowa. To, że mu się Pan Jezus objawił, to są to dwa krótkie słowa, ale bardzo długa, obszerna treść. Przecież w nim nastąpiła przebudowa osobowości. Nie wiemy, jak długo to trwało. Musiał przeobrazić siebie.
Gdy człowiek przeobraża swą osobowość w jakimś kierunku, to podejmuje jakieś studia, ćwiczenia, <clears throat> zmienia środowisko, oddaje się czemuś bardzo długo i to go przeobraża. Nie od razu człowiek staje się żołnierzem, nie od razu staje się lekarzem. A tu święty Paweł doznał takiego obdarowania, że olśnienie przez Pana Jezusa pokonało wszelkie opory ludzkie. Nawrócenie świętego Pawła było darem, cudem opatrzności Bożej. Wykorzystał go Pan Bóg jako sposobne narzędzie do głoszenia Ewangelii poganom. Utrudził się od tej pory wiele, ucierpiał, a w końcu i wykrwawił. Lecz jego życie nie przebrzmiało. Męczennicy nie przebrzmiewają, miłujący nie przebrzmiewają. Posiew trudu ofiarnego na rzecz zbawienia drugiego człowieka jest zawsze posiewem owocnym. Jest to posiew, który owocuje wiele razy, w kolejnym pokoleniu również. Trzeba więc, byś zastanowił się nad owocem twojego życia, bo jeśli nie zaowocujesz miłością Pana Boga, to czyżbyś miał być zgorszeniem dla innych? A jeżeli upatrzyłbyś sobie jako cel przeciętność, poprawność, tak byś był znośny dla otoczenia, gdy się z innymi ułożysz i, co jest bardzo obecnie popularne, dostosujesz do wymagań świata, to nie wiem, czy się zbawisz. A jeśli to z najwyższym trudem. Nie próbuj godzić w sobie sprzeczności. Albo jesteś człowiekiem Boga, albo człowiekiem światowym. Jeżeli nie jesteś człowiekiem Boga z całego serca, wszystkich sił, to już jesteś człowiekiem światowym. Jeśli światu istnienie twoje nie przeszkadza, ponieważ chętnie stajesz się niewolnikiem światowych oczekiwań, to wtedy faktycznie nie dbasz o swój żywot wieczny i o twą niebieską karierę. Bo troska o tak zwaną karierę na ziemi to jest u wszystkich ambicjonerów, i u dorastającej młodzieży, i u młodych rodziców względem własnych dzieci. Natomiast zbawienie, czyli twoja dawana ci świętość, twoje przeobrażenie w świętego, to jest rzeczywistość, której nie równa się żadna kariera. Módl się więc o mądrość, odwagę i męstwo, abyś był uczciwym względem siebie, abyś traktował siebie bardzo poważnie, byś się nie zgrywał przed otoczeniem na układnego, tak by ci dali pożyć w spokoju.
Poprawność względem świata jest nieuczciwością względem siebie. <clears throat> Miłość to nie jest pacyfizm. Miłość to dynamiczna, waleczna akcja całego życia człowieka zatroskanego o dobro najwyższe. Czasami trzeba powalczyć z człowiekiem o człowieka. Tak samo jak niekiedy ojciec musi stoczyć bitwę jakiegoś rodzaju z synem o syna, nie przeciwko synowi, bo dzieci są często skradane przez świat. Żyjesz, żyjesz w świecie, nawet tego może nie czujesz, w którym dzieci są upaństwowione, uszkolnione, obowiązkowo zaszczepione, zideologizowane, zgorszone. Tylko matka i ojciec mają najmniej do powiedzenia. No cóż, dzisiejsi, dzisiejsi niewolnicy noszą znamiona suwerenów. Suweren to tak jakoś inaczej brzmi, jest do przełknięcia, a faktycznie jest to człowiek poddany cudzym namiętnościom i diabelskiemu programowi zniszczenia ludzkiego człowieczeństwa, które ma się zwieńczyć zbawieniem. Módl się więc o każdego dnia, módl się o oczyszczanie Twojej świadomości, o to, byś poznał co dzień jakiś aspekt Twoich grzechów i błędnych postaw, których nie widziałeś wczoraj. Nie pielęgnuj swojego zakłamania, czyli dumnego mniemania o sobie. Dobre samopoczucie dobrze jest mieć wtedy, gdy ząb nie boli. W tym celu należy iść do dentysty, ale dobre samopoczucie, które ma wynikać z tego, że ty nie widzisz w sobie twoich problemów i nie podejmujesz trudu przeobrażenia siebie dla świętości, to jest rodzaj samozniszczenia. Są niekiedy takie cierpienia chorobowe, że człowiekowi dają morfinę, by go nie bolało. Otóż jeżeli będziesz sobie kłamał, czyli dostarczał takiej duchowej morfiny, aby się dobrze z sobą czuć i przeżyć bez nawrócenia z dziś do jutra kolejny dzień, nie powstając z grobu martwych czynów, no to co z tobą będzie? Kiedy i jak się ostoisz w dniu sądu Bożego, który będzie sądem sprawiedliwym. Modlitwa więc jest czymś koniecznym. Koniecznym. Modlitwa stała jest czymś niezwykle koniecznym. Jest to bieżące przebywanie przed Bogiem w postawie biorczej, w postawie chłonnej, bo to Ty jesteś potrzebujący łaski Bożej, bo to Ty sam bez Boga będziesz obsychał, wyniszczał się. A stałe przebywanie przed Bogiem uratuje Ci życie moralne, będzie strzegło pewnej duchowej równowagi. <clears throat> To tak jak w autach, które mają mocne te ksenonowe światła, tam jest takie urządzenie poziomujące reflektory, żeby reflektor nie świecił za wysoko czy za nisko. Otóż modlitwa stała jest takim narzędziem poziomującym twoje postawy. W modlitwie stałej nie ulegniesz panice, nie ulegniesz nadmiernej euforii. W modlitwie stałej zachowasz równowagę ducha, zdrowy, trzeźwy osąd i wytrwasz w trudach. Modlitwa stała będzie oczyszczać twoje oczy od zakłamań. Modlitwa stała będzie porządkować twoje życie. Wiara jest więc uczciwością względem siebie, wdzięcznością względem Pana Boga i zauważeniem prawdy, że Bóg jest w twoim życiu konieczny. Nie daj się ograć, świat nie ma ci nic do powiedzenia.
Radia Chrystusa Króla można również słuchać w telefonach komórkowych. Jakość dźwięku jest obniżona celowo, aby transmisja była ekonomiczna. To znaczy nadajemy sygnałem monofonicznym trzydzieści dwa kiloherce z prędkością danych trzydzieści dwa kilobajtów na sekundę, co daje obciążenia łącza internetowego około piętnastu megabajtów na jedną godzinę słuchania. Podaję adres w w w kropka radio chrystusa króla kropka p l łamane przez mobile. Powtarzam, w w w kropka radio chrystusa króla kropka p l łamane mobile. Nadajemy w języku polskim przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Serdecznie zapraszam.